Witamy Cię w Zakładzie Poprawczym w Poznaniu. Zostałeś do nas przyjęty na podstawie orzeczenia sądu. Pewnie byłeś już przywitany przez panów strażników na dyżurce, którzy wydali Ci niezbędne rzeczy, takie jak pościel, ręczniki, dres grupowy, klapki i środki higieniczne. Pamiętaj, że otrzymałeś drugą parę dresów, który różni się od grupowego. Jest to żółta bluza, czarne spodnie dresowe oraz koszula w paski. Ten dres jest przejściówkowy. To znaczy dostajesz go za każdym razem, kiedy zostajesz skierowany na izbę przejściową, potocznie nazywaną przejściówką. Pamiętaj, że możesz wrócić do izby przejściowej za złe zachowanie, nieprzestrzeganie regulaminu zakładu, zachowania agresywne wobec kolegów oraz pracowników placówki. Mamy nadzieję, że dla Ciebie to będzie po raz pierwszy i ostatni. Niebawem spotkasz się z pracownikami naszej placówki, panem dyrektorem, panią kierownik internatu oraz paniami psycholog i pedagog z zespołu diagnostyczno-korekcyjnego, które przeprowadzą z Tobą rozmowę wstępną dotyczącą Twojej rodziny lub opiekunów, Twoich przyjaciół, szkoły oraz Twoich zainteresowań. Udostępnienie nam tych istotnych informacji jest konieczne, aby rozpocząć współpracę z Twoimi rodzicami lub opiekunami, a także szkołą, do której uczęszczałeś. Robimy to wszystko tylko po to, aby Ci pomóc. Pamiętaj, że zawsze możesz do nas się zwrócić. Zgłoś swoją prośbę panom na dyżurce, wychowawczyni lub wychowawcy, a na pewno Cię do nas zaprowadzą.
Ponieważ jest u nas taki zwyczaj, że ja muszę zobaczyć, jakie masz orzeczenie, to chciałabym widział teraz koszulkę, ja to zobaczę.
Spotkasz się również z panią pielęgniarką w celu przejścia badań lekarskich oraz określenia Twojego stanu zdrowia. Jest to ważne, ponieważ chcemy wiedzieć, czy masz przeciwwskazania do brania udziału w zajęciach sportowych oraz terenowych. Podzielisz się informacjami dotyczącymi chorób, na które chorowałeś, wypadkach, którym uległeś oraz swoich dolegliwościach.
A jeśli będziesz miał, to ja cię proszę, żebyś porozmawiał z mamą, z tatą albo z kimś z rodziny, żeby przysłali nam dokumentację.
Dobrze.
No to dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Na pewno jesteś ciekawy, jak długo tu będziesz przebywał. Czas przebywania w izbie przejściowej to czternaście dni, czyli dwa tygodnie. Potrzebujemy ten czas po to, aby się z Tobą zapoznać i przydzielić Cię do grupy wychowawczej, w której będziesz przebywał i spędzał większość czasu. Mamy sześć grup, z których najbardziej się wyróżnia grupa numer sześć, potocznie nazywana szóstką. Wyróżnia się, bo funkcjonuje na innych zasadach niż pozostałe.
Na szóstce możesz uczyć się oraz pracować poza zakładem. Samodzielnie układasz swój rozkład dnia. Następny przywilej to posiadanie rzeczy osobistych i noszenie ubrań prywatnych. Warunkiem dostania się do grupy szóstej jest wzorowa ocena ze szkoły, wzorowe zachowanie na terenie zakładu, współpraca z pracownikami placówki oraz okazanie im pomocy, a przede wszystkim terminowe powroty z urlopów i przepustek oraz pomysł na swoją przyszłość. Pamiętaj, że osobą najbardziej znającą Twój los jest wychowawczyni lub wychowawca. Masz problem, pytanie? Zwróć się jak najszybciej do niej lub do niego. Jest tu po to, aby Ci pomóc. Przez najbliższe tygodnie chcielibyśmy Cię poznać oraz uzyskać informacje, jakie masz wobec siebie plany oraz na temat swojego pobytu w naszym zakładzie. Jak wygląda dzień w zakładzie? Od swojego przyjazdu Twoje życie będzie związane z naszą placówką. Chcemy Ci powiedzieć, jak wygląda przeciętny dzień zakładowy. Na początek musisz pamiętać, że w naszym zakładzie obowiązuje regulamin, do przestrzegania którego wszyscy wychowankowie, a więc i Ty, są zobowiązani.
Dzień dobry, wstajemy. Dzień dobry, wstajemy.
Twój dzień zaczyna się od pobudki, która jest o godzinie siódmej rano. Masz pięciominutową rozgrzewkę i później dyżury poranne, na przykład pościelenie łóżka, ogarnięcie pokoju. Po tych czynnościach po kolei każda grupa schodzi na śniadanie, które bez zbędnej zwłoki zjadasz. Ze stołówki nie wolno wynosić naczyń i sztućców. Później musisz zdążyć na poranny apel, zaczynający się o godzinie ósmej. Twoja obecność na każdym apelu, niezależnie od pory dnia, jest obowiązkowa. Po tym aż do godziny czternastej masz zajęcia szkolne lub warsztatowe. Odbywasz je pod okiem naszego zespołu. O godzinie czternastej zaczyna się apel popołudniowy.
Po apelu jest obiad, który nie trwa dłużej niż do godziny piętnastej. Jeśli chcesz utrzymać porządek i czystość przydzielonych ci rzeczy, na przykład pościel, koce, dresy, to co tydzień w godzinach od czternastej trzydzieści do piętnastej trzydzieści masz prawo używane przez ciebie rzeczy wymienić na czyste. Pamiętaj jednak, że możesz to robić tylko w ściśle określonym dniu, w zależności od grupy, do której zostałeś przydzielony. Pamiętaj także, że o czystość swoich osobistych rzeczy, na przykład bielizny, musisz dbać sam. W godzinach od piętnastej trzydzieści do siedemnastej odbywają się zajęcia wychowawcze w grupie. Czego w ich trakcie możesz się spodziewać? Przede wszystkim ich różnorodności dostosowanych do Twoich zainteresowań i zaangażowania. Warto więc, abyś nam o swoich pasjach powiedział. Na terenie zakładu działają następujące koła zainteresowań: plastyczne, sportowe, na przykład siatkarskie, koszykarskie i piłkarskie, teatralne, wspinaczki górskiej, wędkarskie i maratończyka. Po zajęciach wychowawczych w godzinach od siedemnastej piętnaście do osiemnastej piętnaście jest czas na odrobienie lekcji i nadrobienie zaległości z poszczególnych przedmiotów. Potocznie ten czas nazywany jest odrabiankami. O godzinie osiemnastej piętnaście wraz z grupą schodzisz na kolację. Masz na nią około trzydziestu minut. Po kolacji jest czas na toaletę wieczorną i porządki w grupach oraz zajęcia własne. Dzień w zakładzie kończy apel wieczorny o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Po nim od godziny dwudziestej drugiej do godziny szóstej czterdzieści pięć trwa cisza nocna. O tym, jak wygląda dzień w zakładzie widziany oczami wychowanków, będziesz się mógł przekonać, oglądając krótki film. Jego autor i nasz wychowanek Zbigniew brał udział w ogólnopolskim konkursie fotograficznym pod tytułem Placówka oczami wychowanków, zajmując w nim drugie miejsce. Zapraszamy Cię do jego obejrzenia.
Szkoła i warsztaty. Połowę dnia zakładowego, czyli od godziny ósmej do czternastej, spędzisz w szkole lub na warsztatach. Zaczniemy od szkoły. W naszej szkole zajęcia odbywają się w sześciu oddziałach szkolnych. Gimnazjum numer sześćdziesiąt dziewięć oraz Zasadnicza Szkoła Zawodowa numer czterdzieści. Zdajemy sobie sprawę, że nasi wychowankowie różnią się wiekiem i mają różne doświadczenia szkolne. Możesz liczyć na to, że nasza oferta będzie dostosowana do Twojego tempa prac, motywacji i chęci oraz zainteresowań. Pamiętaj, że zostaniesz przydzielony do właściwej klasy szkolnej i grupy szkolenia zawodowego. Dbamy o indywidualny rozwój każdego wychowanka, stwarzając mu możliwości rozwijania umiejętności praktycznych w trakcie zajęć warsztatowych. Możesz oczekiwać szkolenia w zawodach. Stolarz. Uczniowie poznają podstawowe gatunki drewna i tworzyw drzewnych oraz sposoby ich obróbki przy użyciu narzędzi ręcznych, elektronarzędzi i obrabiarek. Na podstawie dokumentacji wykonają elementy z drewna, meble, stolarka budowlana, galanteria drzewna, a następnie montują je w gotowy wyrób, który uszlachetniają bejcami i lakierami.
Elektryk. Uczniowie zapoznają się z parametrami prądu elektrycznego, sposobami ich pomiaru, materiałami i osprzętem elektrycznym, aby następnie w oparciu o dokumentację techniczną wykonać instalację elektryczną, zamontować urządzenie elektryczne. Uczą się też naprawiać sprzęt elektryczny. Monter instalacji urządzeń sanitarnych. Nauka tego zawodu opiera się na zaznajomieniu uczniów z podstawowymi rodzajami materiałów, metali, tworzyw, sposobami obróbki oraz technologiami ich łączenia, gwintowanie, lutowanie, spawanie, zgrzewanie i klejenie. Uczniowie zapoznają się ze schematami instalacji sanitarnych, które następnie montują. Ważnym uzupełnieniem kształcenia zawodowego są szkolenia kursowe, które dają wychowankom dodatkowe kwalifikacje. Na terenie naszego zakładu organizowane są między innymi takie kursy jak magazynier, kierowca wózka jezdniowego, brukarz, glazurnik, spawacz, kucharz, prawo jazdy. Absolwenci zasadniczej szkoły zawodowej mają możliwość zdobycia tytułu czeladnika. Współpracujemy w tym zakresie z instytucjami spoza naszego zakładu. Działalność społeczna. W trakcie pobytu w naszej placówce możesz zrobić coś bezinteresownie dla innych. Nasi wychowankowie angażują się w działalność o wymiarze społecznym, między innymi jako aktywni członkowie drużyny Szpiku propagują ideę krwiodawstwa i transplantologii oraz pomocy chorym i potrzebującym. Udzielają się jako wolontariusze w Domu Arki i Hospicjum Palium. Pracują na rzecz osób niepełnosprawnych w jednym z domów pomocy społecznej. Byli wolontariuszami Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Prawa i obowiązki. Musisz pamiętać, iż pobyt w zakładzie nakłada na ciebie określone obowiązki. Do podstawowych należą aktywny udział w zajęciach resocjalizacyjnych organizowanych w placówce, systematyczna nauka szkolna oraz zdobywanie kwalifikacji zawodowych. O innych powiemy Ci za chwilę. Na terenie placówki masz też i prawa. Uprawnienia wychowanka. Wychowanek ma prawo do poszanowania godności osobistej, ochrony przed przemocą fizyczną, psychiczną, wyzyskiem i nadużyciami oraz wszelkimi przejawami okrucieństwa, dostępu do informacji o obowiązującym w zakładzie regulaminie, nagrodach i środkach dyscyplinarnych, ofercie resocjalizacyjnej zakładu, informacji o przebiegu procesu resocjalizacyjnego, wyżywienia dostosowanego do potrzeb rozwojowych, odzieży, bielizny, obuwia, materiałów szkolnych i podręczników, sprzętu i środków czystości.
Dostępu do świadczeń zdrowotnych i rehabilitacyjnych, ochrony więzi rodzinnych, wysyłania i doręczania korespondencji z ograniczeniami wynikającymi z przepisów prawa. Możliwości kontaktu z obrońcą lub pełnomocnikiem wychowanka na terenie zakładu bez udziału innych osób. Opieki i pomocy psychologicznej. Możliwości składania skarg, próśb i wniosków. Wychowanek może otrzymywać paczki z żywnością, książkami, ubraniem, obuwiem lub innymi przedmiotami osobistego użytku. W uzasadnionych przypadkach ich zawartość może być poddana kontroli. Przedmioty wartościowe przekazywane są do depozytu wychowanka, a artykuły żywnościowe nie nadające się do spożycia i przedmioty niebezpieczne podlegają zniszczeniu. Wychowankom zapewnia się całodzienne wyżywienie według ustalonych norm i zasad żywieniowych. Wychowanek otrzymuje na własne wydatki kwoty pieniężne, zwane dalej kieszonkowym, których wielkość określają odrębne przepisy. W uzasadnionych przypadkach i za zgodą dyrektora zakładu wychowanek może korzystać z własnej odzieży. Wychowanków zakładu mogą odwiedzać rodzice, opiekunowie, krewni oraz za zgodą dyrektora także inne osoby, o ile ich zachowanie i sposób kontaktowania się z wychowankiem nie zakłócą ustalonego porządku w zakładzie. Podczas pobytu w zakładzie wychowanek może w ramach nagrody korzystać z przepustek i urlopów za zgodą rodziców, opiekunów, jeśli swym zachowaniem daje podstawę do przypuszczenia, że poza zakładem będzie zachowywać się bez zarzutu i powróci do placówki w terminie. Szczegółowe zasady udzielania przepustek i urlopów określają odrębne przepisy. Korzystanie przez wychowanka z przysługujących mu praw nie może naruszać praw innych osób oraz zakłócać ustalonego w zakładzie porządku. Wychowanek może otrzymywać pieniądze od osób, instytucji lub organizacji. Otrzymane pieniądze wychowanek powinien przekazać do depozytu zakładu i może dysponować nimi za zgodą wychowawcy. Wróćmy do Twoich obowiązków. Obowiązki wychowanka. Wychowanek zakładu w czasie pobytu w zakładzie powinien przestrzegać regulaminu i rozkładu zajęć w zakładzie, przestrzegać zasad bezpieczeństwa i powiadamiać przełożonych o zagrożeniach dla bezpieczeństwa osób, dla porządku, środowiska, zdrowia lub mienia. Czynnie uczestniczyć w procesie resocjalizacji. Wykonywać polecenia przełożonych. Odnosić się do wychowanków oraz innych osób z poszanowaniem ich godności. Dbać o stan zdrowia i higienę osobistą. Dbać o schludny wygląd i kulturę słowa. Utrzymywać czystość i porządek w pomieszczeniach, w których przebywa. Przekazywać do depozytu przedmioty, których posiadanie jest niezgodne z regulaminem, dokumenty i przedmioty wartościowe. Wykonywać prace pomocnicze o charakterze porządkowym związane z funkcjonowaniem zakładu. Uzyskać zgodę dyrektora zakładu na czasowe opuszczenie zakładu. Powracać z urlopów i przepustek w terminie ustalonym przez dyrektora zakładu.
Wychowankowi zakładu zabrania się oddalania się poza teren zakładu bez zezwolenia przełożonych, spożywania napojów alkoholowych i środków odurzających, wykonywania tatuaży, używania wulgarnych słów i przekleństw, palenia tytoniu sprzecznie z zasadami określonymi przez dyrektora zakładu, samowolnej wymianie z innymi wychowankami odzieży, obuwia oraz innych przedmiotów, dokonywania napraw lub przeróbek sprzętu stanowiącego wyposażenie zakładu bez zgody przełożonych, przemieszczania się pomiędzy działami, szkołą, warsztatami i grupami internatu bez zgody przełożonych, posiadania przedmiotów niebezpiecznych. Dyrektor Zakładu Poprawczego w Poznaniu może ograniczyć lub zakazać kontaktów osobistych z wychowankiem, osobą wywierającym negatywny wpływ na przebieg procesu resocjalizacji wychowanka. Nagrody i środki dyscyplinarne. W naszym zakładzie obowiązuje regulamin, do przestrzegania którego wszyscy wychowankowie, a więc i ty, są zobowiązani. Za jego przestrzeganie, właściwe i wzorowe zachowanie, wyróżniające wykonywanie obowiązków, osiągnięcie bardzo dobrych wyników w nauce, możesz być nagrodzony przez dyrektora. Nagrody, które możesz dostać, to pochwała, pochwała wobec wychowanków, list pochwalny do rodziców lub opiekunów, list pochwalny do sądu rodzinnego, zezwolenie na rozmowę telefoniczną na koszt zakładu, przyznanie nagrody rzeczowej lub pieniężnej, podwyższenie Twojego kieszonkowego do wysokości czterech i pół procent kwoty bazowej na okres do trzech miesięcy, zgoda na wykonywanie przedmiotu lub usługi w warsztatach szkolnych na potrzeby wychowanka lub osób najbliższych, zgoda na udział w imprezach, zajęciach oświatowych i sportowych oraz szkoleniach poza zakładem, zgoda na uczęszczanie do szkoły poza zakładem, zgoda na posiadanie wartościowych przedmiotów, zgoda na noszenie własnej odzieży, skrócenie, zawieszenie lub darowanie uprzednio zastosowanego środka dyscyplinarnego, udzielenie przepustki do trzech dni, udzielenie urlopu, przedstawienie wniosku o przeniesienie z zakładu poprawczego w Poznaniu do zakładu otwartego, umieszczenie poza zakładem, przedstawienie wniosku o warunkowe zwolnienie z zakładu poprawczego w Poznaniu.
Za naruszenie ustalonego w zakładzie porządku, niewykonywanie swoich obowiązków, zachowania godzące w dobro innych osób, ucieczkę z zakładu lub nieusprawiedliwione niepowrócenie z udzielonego urlopu lub przepustki, dyrektor może zastosować wobec ciebie środek dyscyplinarny. Środkami tymi są: upomnienie, upomnienie wobec wychowanków, nagana, zawiadomienie rodziców, opiekunów o niewłaściwym zachowaniu wychowanka, zawiadomienie sądu o niewłaściwym zachowaniu wychowanka, cofnięcie zezwolenia lub nieudzielenie zezwolenia na rozmowy telefoniczne na koszt zakładu na okres do jednego miesiąca, z wyjątkiem rozmów z rodzicami opiekunami. Obniżenie kieszonkowego wychowankowi zakładu na okres do trzech miesięcy. Cofnięcie zgody lub nieudzielenie zgody na udział w imprezach, zajęciach oświatowych i sportowych oraz szkoleniach poza zakładem na okres do trzech miesięcy. Cofnięcie zgody na posiadanie wartościowych przedmiotów lub noszenie własnej odzieży. Cofnięcie zgody lub nieudzielenie zgody na wyjście poza teren zakładu na okres do dwóch miesięcy. Nieudzielenie przepustki lub urlopu wychowankowi zakładu na okres do trzech miesięcy. Wystąpienie z wnioskiem o przeniesienie do innego zakładu tego samego rodzaju. Wystąpienie z wnioskiem o przeniesienie do zakładu innego rodzaju. Wstrzymanie umieszczenia poza zakładem. Wstrzymanie wniosku o przedstawienie do warunkowego zwolnienia z zakładu poprawczego w Poznaniu. Nieudzielenie przepustki lub urlopu przez okres pięciu miesięcy w przypadku ucieczki z zakładu lub nieusprawiedliwionego niepowrócenia z udzielonego urlopu lub przepustki. Na koniec proponujemy zapoznać się z ważnymi dla Ciebie instytucjami, do których możesz złożyć skargę. Między innymi, gdy nie zgadzasz się z decyzją pracowników zakładu poprawczego lub jeśli jesteś źle traktowany. Ważne dla Ciebie instytucje. Ministerstwo Sprawiedliwości, Departament Wykonania Orzeczeń i Probacji, Wydział Wykonania Orzeczeń Rodzinnych i Nieletnich. Prezes Sądu Okręgowego w Poznaniu. Sędzia sprawujący nadzór nad zakładem. Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich. Biuro Rzecznika Praw Dziecka. Twój pobyt w zakładzie właśnie się zaczyna. My wychodzimy do Ciebie z ofertą, mając nadzieję, że z niej skorzystasz. Pamiętaj, zwycięzcy nigdy nie rezygnują. Wierzymy, że jesteś jednym z nich.